Cześć, witajcie, z tej strony kuba1qba. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać coś ciekawego, czyli subwoofer samochodowy wraz ze wzmacniaczem, który wyrwałem na Słomczynie za 8 dyszek. Na Słomczynie czasem można wyrwać takie perełki. Jak widzimy, mamy tutaj głośnik niskotonowy z dość sporą gumą na membranie. Chodzi on bardzo ciężko. Na górze urządzenia znalazł się wzmacniacz. Jak widzimy, jest to wzmacniacz czterokanałowy z filtrem dolnoprzepustowym i górnoprzepustowym, regulacją mocy na rear i front. Wzmacniacz również jest jakiejś mniej znanej firmy. Mamy na nim napisane 600 W. I nie jest to moc PMPO, tylko RMS, ale moc maksymalna. W RMS-ie mocy ciągłej według producenta mamy tutaj 35 W, czyli tak naprawdę pewnie z 20. Sam przetwornik jest 200 W, więc gramy na przesterze. No nic, odkręćmy to sobie i zobaczmy, co jest w środku. Uwaga, wyjmuję to cudeńko. Naszym oczom ukazują się pomarańczowe dość grube przewody, które finalnie były dłuższe, ja je skróciłem. Jest to chyba samoróbka. Te przewody były stanowczo za długie i przy większym basie po prostu latały w środku, co wpływało negatywnie na jakość dźwięku. Teraz są krótsze. Wypnę je teraz, abyśmy mogli obejrzeć sobie przetwornik. Znajdziemy tu tylko informację, że jest to przetwornik 8-calowy, 200 W RMS, 4 ohmy. Jest on naprawdę bardzo ciężki. Tak prezentują się złącza, magnes jest naprawdę ogromny. Widać na nim lekką korozję, prawdopodobnie był używany w jakimś samochodzie i leżał tam również w zimę. Tak czy siak membrana jest w bardzo dobrym stanie, widać tutaj parę przytarć, ponieważ głośnik nie był w żaden sposób zabezpieczony. Sam wzmacniacz do obudowy został przykręcony w chamski sposób, przebijając ją na wylot. To również negatywnie wpływa na jakość dźwięku tego głośnika. Będziemy musieli go sobie odkręcić i uszczelnić te otwory, ale to później. Same złącza na przewody głośnikowe również nie zostały poprawnie uszczelnione. Gdy przy większej mocy przysłonimy sobie ręką bass reflex, czuć jak wylatuje tędy powietrze. I to również negatywnie wpływa na jakość dźwięku tego głośnika. Jest tutaj trochę do zrobienia. Jeśli chodzi o bass reflex natomiast, wyjmijmy go sobie. Mamy tutaj taką kratownicę, którą trzeba stąd wyciąć, ponieważ takie rozwiązanie również pozytywnie na jakość dźwięku nie wpływa. Tak w zasadzie w ogóle można to wyjąć, nie jest to potrzebne. Tą odstającą naklejkę również należałoby zerwać, aby ruchy powietrza nie szeleściły nią. Wszystkie potrzebne informacje przecież można spisać na głośniku markerem. Jeśli chodzi o wzmacniacz, to jak się domyślacie, takiej wtyczki nigdzie nie udało mi się dostać. Szczerze powiedziawszy, nawet nie szukałem. Dlatego też udałem się z nim do sklepu elektronicznego i kupiłem 12 takich zakóweczek, zapłaciłem za nie około 50 groszy. Okazało się, że piny są zbyt blisko siebie i będą się one stykały, ale rozwiązałem ten problem, używając koszulek termokurczliwych. Na początek do wzmacniacza podłączamy zasilanie. Jest to wzmacniacz samochodowy, więc nie ma wątpliwości, że działa na 12 V. Przewód plusowy do akumulatora oczywiście podpinamy w miejscu B+, środkowy pin jest to minus, natomiast R jest to przewód aktywacyjny, który również należy podpiąć do plusa. Jeśli korzystacie z głośnika w samochodzie, wiadomo, do przewodu aktywacyjnego. Jeśli chodzi o wyjścia na głośniki, tego chyba nie muszę tłumaczyć. Gdy zasilanie mamy z głowy, podłączamy subwoofer do dowolnego kanału. Teraz powinniśmy użyć na przykład radia samochodowego. Ja użyję Mediateka MT3330. Sygnał, który wychodzi tutaj na cincze, już jest wzmocniony, więc nie możemy rozkręcać go na maksa, bo ten mały wzmacniacz po prostu sobie nie poradzi. Jeden kanał podpinam do front, a drugi do rear. Na rear daję kanał dolnoprzepustowy, natomiast na froncie filtr jest wyłączony. A dlaczego tak robię? A dlatego, że podłączymy sobie tutaj jeszcze ten głośniczek, który będzie robił rolę głośnika wysokotonowego, aby to jakoś grało. Gdy wszystko jest podłączone, możemy zacząć testy tego subwoofera, a zresztą co ja będę wam gadał, posłuchajcie sami.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
Zobaczmy teraz różnicę, gdy podczas odtwarzania muzyki przełączymy filtr dolnoprzepustowy na górnoprzepustowy. Zobaczmy, co się stanie. Oczywiście nawet na niskich tonach ta membrana rusza się dość słabo. Ten wzmacniacz daje niby 35 W, a tak naprawdę pewnie mniej. Ten głośnik może grać z mocą 200 W. Przy odpowiednim wzmacniaczu ta membrana ruszałaby się o wiele bardziej i głośnik uzyskiwałby pewnie swoich możliwości. Gdy wzmacniacz jest za słaby, głośnik gra na przesterze i nie jest to absolutnie wzmacniacz do tego głośnika. Tak czy siak, nawet jak na taki mały wzmacniacz, to naprawdę robi to robotę. Ja niestety nie mogłem tutaj puścić wam żadnego porządnego bass boostera, bo prawa autorskie, ale uważam, że głośnik naprawdę ma potencjał, trochę pracy przy nim jest i przy odpowiednim wzmacniaczu myślę, że będzie naprawdę robił robotę. A tak czy siak nawet w tej chwili hałas potrafi to zrobić.
Gasną światło, urywają telefony. Za dnia radia mówią, że świat jest szalony i wciąż pędzi tam, gdzie sam nie zatrzyma się już nie. Będę grać, dopóki ja nie umrę. Ludzie kochają zabijać marzenia, lecz ja wiem, że kiedyś wyjdę tu z cienia. Milion na singlu, nic nie zmienia, jest tak jak było, do zobaczenia. Kiedy się budzę nad ranem, daję buzi ukochanej. Zbuduję ci dom zestawem, bardzo chcę tego naprawdę. Liczymy te pliki, liczymy zielone i każdy by chciał tutaj nosić koronę. Zapomnieliśmy, co jest ważne, a co nie. Ja zbuduję dom, a ty rzuciłeś szkołę. Lecę tam, gdzie nie ma żadnych granic. Nie ma już sensu walczyć, nie możesz mnie zabić. Lecę tam.
Podsumowując, ja z zakupu jestem zadowolony, jak na 80 zł gra to naprawdę fajnie. Przy głośniku jest trochę roboty, ale dobrze, że sam przetwornik jest w dobrym stanie. Już nie mogę się doczekać, gdy zamówimy do niego porządny wzmacniacz i przetestujemy go w samochodzie. I tak, zrobimy to, ale w następnym odcinku. Jeśli głośniczek się wam podoba i chcecie zobaczyć, jak gra w samochodzie, koniecznie stawiajcie łapkę w górę, aby tego filmu nie przegapić, suba również, a pokażę wam, jak zrobić system car audio od podstaw, łącznie z wymianą radia i przeprowadzeniem przewodu. A na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.